Hej wszystkim! Dzisiaj przybywam z takim luźnym odcinkiem, a to dlatego, że nie mam totalnie siły i chciałabym narysować coś takiego właśnie na luzie, coś co lubię, no i oczywiście związane z Nowym Rokiem. No i tak jak słyszycie, pewnie jestem chora i to w sumie trochę odbiera mi głos. Dzisiaj pewnie będzie krótki odcinek. Mam nadzieję, że już za niedługo mi przejdzie, naprawdę już tylko o tym myślę w sumie od miesiąca. Także dzisiaj zabieram się za tworzenie noworocznej ilustracji przy pomocy akwareli. Napiszcie mi koniecznie, komu z Was udało się być zdrowym, a kto niestety zachorował, bo słyszałam, że ostatnio naprawdę bardzo dużo ludzi choruje. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie być na bieżąco z moim kanałem, to możecie go zasubskrybować. Przycisk znajduje się poniżej. Zaczynam od naszkicowania ilustracji i wybrałam sobie kredkę wymazywalną w kolorze fioletowym, dlatego że główną taką kolorystyką, którą sobie postawiłam na dzisiaj, jest właśnie fioletowy. Wyjęłam kartkę z bloku o formacie A cztery, więc dosyć duży jak na mnie. Zazwyczaj rysuję w tym A pięć w jakimś szkicowniku. No a skoro skończył mi się ostatnio też szkicownik do akwareli, no to zostały mi takie pojedyncze kartki. Skoro nie mam aż tak dużo energii, no, no właśnie słyszycie po moim głosie, jak ja ledwo brzmię, no to staram się stworzyć coś takiego w mojej strefie komfortu, żebym no, używała tych rzeczy, które lubię, to co lubię rysować, no i też troszkę pokombinowała z tym, co znajdzie się na ilustracji. Głównym elementem, który chciałam zawrzeć, jest nawiązanie do chińskiego Nowego Roku dwa tysiące dwudziestego piątego i zwierzęcia, którego będzie to rok, czyli węża. Dlatego na portrecie, którego przedstawiam, ten wąż wije się od samej głowy do samego dołu poprzez włosy. Miałoby być to coś takiego jak akcent we włosach, właśnie jakieś akcesorium, ale na pewno będzie się wyróżniał kolorem, żeby po prostu rzucało się to w oczy. Dodatkowo takim oczywistym, no w sumie bardzo popularnym elementem jest na pewno szampan, taki kieliszek, jakaś oranżada, czy cokolwiek tam, co chcemy się napić, którą postać trzyma w ręku tuż przy samej buzi. Oczywiście też nie może zabraknąć moich ulubionych małych elementów, czyli gwiazdek. Gwiazdki muszą być po prostu wszędzie. Ja skupiłam je głównie w okolicy tego picia, szampana i tutaj poprzez górę, przechodzące w prawą stronę.
No i dzisiaj, tak jak mogliście się już domyśleć, skoro wzięłam papier do akwareli, to maluję akwarelami. Wybrałam sobie te od Romana Szmala, no bo chciałam je więcej przetestować, te od Schmincke już bardzo, bardzo długo używam, więc też coś innego będzie inaczej wyglądało. Po prostu mam tutaj zdecydowanie inne kolory niż w tym zestawie. W sumie to nie jest zestaw, to są kolory, które wybrałam sobie właśnie z Horadam. No i też są granulujące, są nieoczywiste i głównie posługuję się fioletem, tak jak Wam wspominałam na początku. Malowanie nie będzie jakieś bardzo skomplikowane, bo chcę tę ilustrację utrzymać w takim stylu rysunkowym, gdzie będę dodawać na koniec też line art, więc no nie tworzę realistycznych przejść, tylko gdzieniegdzie jakieś tam plamy koloru dodaję, coś yy, próbuję zrobić ciemniejsze, coś jaśniejsze, no i tak to po prostu wychodzi. Etapami dokładam kolory. Najpierw tworzę skórę, później przeszłam do włosów, następnie oczy, usta, no wszystko po prostu po kolei, tak żeby mi się nie zlały te obszary ze sobą i no żeby nie wyszły takie dziwne plamy. Wydaje mi się, że praca, którą tworzę, jest taka prosta, ale nawet interesująca, bo mamy te szczegóły, które będą rzucać się w oczy i wystawać spośród tego fioletu i niebieskiego, czyli taki żółty i jasny zielony. Żółty będzie szampan, jasny zielony wąż. No i też na sam koniec, już jak wszystko namaluję, zrobię taki akcent, który jest zwieńczeniem tego, co dzisiaj maluję, czyli ilustracji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ale o tym pewnie powiem później, bo no zrobimy małą przerwę na muzykę, dlatego że trochę mi odbiera ten głos jednak.
Kiedy wszystkie kolory mam już nałożone na moją postać i na tło, zabieram się za tworzenie line artu i do tego wybrałam sobie kredki Polychromos, które z jednej strony są miękkie, ale z drugiej twarde, no ciężko je opisać, więc pięknie sprawdzają się do tworzenia takich ostrych linii. I tym razem nie używam tylko jednego koloru, a no, mieszam sobie je w zależności od tego, jaki obszar chcę sobie obrysować. Na przykład do oczu wybrałam czarny, do włosów taki fioletowy, do węża zielony, bluzki niebieski, no i tak dalej. Pogoda ostatnio też jakoś nie daje pozytywów do nagrywania. Zobaczcie zresztą, jak prezentuje się tutaj ekran i jest coraz ciemniej i, i ciężko jest to wszystko nagrać w takim świetle dziennym. Tym bardziej, że szybko też robi się ciemno. Mam nadzieję, że już te dni takie dłuższe przyjdą jak najszybciej, aby można było się cieszyć tym, że wszystko po prostu widać. Napiszcie mi w ogóle w komentarzach, jak sobie radzicie z tym, że no szybko robi się ciemno, czy tworzycie po nocy, czy właśnie przy jakiejś lampce, czy przy jakichś światłach, a może jednak korzystacie tylko z tego światła dziennego, bo moim zdaniem najlepiej jest tworzyć, kiedy jest widno i no wszystkie te kolory później nie są przekłamane. Pamiętam, kiedy na przykład kończyłam jakiś tam rysunek, który tworzyłam markerami jeszcze na samym początku, kiedy nie do końca znałam wszystkie kolory, które miałam i najpierw stworzyłam kawałek skóry w świetle dziennym, no i zostawiłam ten rysunek na jakiś czas i wróciłam do niego później, kiedy zrobiło się już ciemno i przy lampce no wzięłam po prostu nie ten kolor, który wydawał mi się być taki sam, a tak naprawdę następnego dnia, kiedy na to spojrzałam, to był zdecydowanie inny. No taki, nie wiem, bardziej chyba różowy. I ja tego w ogóle nie zauważyłam, tworząc przy sztucznym świetle. <laughs> Dopiero później okazało się, że to nie wygląda to najlepiej i skóra została taka jakby odcięta. Pewnie wyglądało to, jakby była poparzona. Napiszcie mi też, czy mieliście kiedyś takie sytuacje, że źle dobraliście kolor albo myśleliście, że był on inny, a później okazało się, że no jednak to nie to. Żeby dołożyć jakąś teksturę na ten rysunek, bo wszystko jest raczej takie gładkie, no może trochę to tło zrobiłam takie rozmywające się, granulujące, bo wybrałam właśnie granulujący fioletowy kolor, no to na brzuch tego węża dołożyłam bardzo dużo brązu. No i nie jest to line art, tak nie jest.
I chciałam, żeby to się jakoś wyróżniało. Oczywiście nie mogło zabraknąć tego, co zawsze, czyli biały pisak. Nie chciałam też go nałożyć tak zbyt dużo, aby nie stał się jakimś śnieżnym rysunkiem, tylko bardziej noworocznym. No i właśnie takim elementem uwieńczającym całą ilustrację będzie napis dwa tysiące dwadzieścia pięć na samej górze. Specjalnie zostawiłam trochę miejsca, aby móc wpasować sobie, e, ten napis, ale nie bardzo widoczny, bo do tego użyję Gelly Rolla. Uwaga, brokatowego w kolorze srebrnym. I tak delikatnie zaznaczę tę datę. Najpierw odrywam sobie taśmę, a później zabieram się za wykańczanie już całości. No i niestety troszkę porwało mi znowu ten papier. Muszę jednak przyklejać do swoich, nie wiem, spodni czy do biurka wcześniej taśmę, <laughs> żeby mi to nie urywało aż tak papieru. No i napis wyszedł taki oczywisty, ale subtelny. Okej, i na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że praca Wam się spodobała. Dawajcie znać, czy też tworzycie jakieś rysunki właśnie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a może już ostatniego dnia tamtego roku mieliście gotową pracę. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie na bieżąco możecie śledzić różne rzeczy, różne rysunki, filmy, relacje, a my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i soboty o dziewiątej, także do zobaczenia i pa!